No to cześć, dzisiaj jest nowe miejsce do otwierania paczek, troszeczkę bardziej jaśniejsze, bo mi się tam nie chce po prostu wszystkiego świecić i tak dalej, i tak dalej, więc mam pokój, który cały czas u niego jest jasno. Więc otworzymy paczuszkę, która do mnie przyszła. Aż byłam zdziwiona, w jakiej, do jakiej została skrzynki wsadzona. Robię to tak, żeby jej nie uszkodzić, bo nie wiem, co ona ma tam pod spodem. A ma bardzo dużo folii. Chyba mi się nóż stępił. Olaf, ty jeszcze działaj. No, tak jak mówiłam, niedużo miała tutaj e, tego. Tego, tego. O Jezu. No i mamy. No i jest to figurka, lalka, nie wiem, jak to nazwać. Jest to coś takiego. Spodobało mi się to, więc wzięłam. Zobaczmy, jak to wygląda. Mam tu jakieś kartki. Okej. Znaczy, ogólnie to jest do rysowania, chociaż dla mnie to będzie figurka postaci. Jako... O Jezu, ja to chyba wszystko powyciągam. Dobra, otworzyłam. Więc tak, mamy zestaw rączek. Nawet dość ładne. Mamy chyba dodatkowy jeszcze jeden zestaw rączek. Mamy pistolet. Tutaj mamy e, chyba laptop. Tutaj mamy... Nie mam żadnego pojęcia co. Tutaj nie wiem, co to. To jest chyba telefon. Wiecie co? To fajne, że to jest niepomalowane. Ja się pobawię w malowanie. Tu jest miecz. A sama figurka wygląda tak. I ja się tutaj zabawię w prepping i chyba jej malowanie. Niby to jest lalka do zdjęć, ale będzie do czegoś innego.